Witajcie, z tej strony Tek Bots i dzisiaj zagram w odcinku specjalnym po ciemnej stronie mocy. Jak mówiłem na początku, w pierwszym odcinku, że w pierwszych odcinkach postaram się zostać Jediami, ale dzisiaj zagramy Sithem. Więc jak mogliście zauważyć, jeśli znacie tą grę, gram Sithem Assassinem. Mam level 11. I ogólnie teraz robię taką misję poboczną, w której są tacy zbuntowani niewolnicy i trzeba ich zlikwidować. Więc jeśli wam mówiłem kiedyś o słabych przeciwnikach, to jak tutaj widzicie, jest oznaczenie tutaj z boku, że był srebrny. Oni naprawdę są łatwymi wrogami do pokonania, oni mają tak średnio 9. level, z tego co pamiętam. Więc ten jest złoty, a więc będzie o wiele trudniejszy. Okej, muszę takie zbiorniki znaleźć z wodą, muszę 6 ich rozwalić. Tutaj oni bardzo dużo się wyrzuca naraz, ale szczerze mówiąc oni są dosyć słabi, więc... Jeszcze mogę opowiedzieć o moim towarzyszu, a więc on jest takim prastarym stworem Sithów, który był wykorzystywany do pożerania nieproszonych używaczy mocy. On chciał mnie pożreć, ale skoro wygrałem z nim pojedynek, no to teraz musi mnie słuchać do końca swojego życia. Albo mojego, nie wiem. Coś w tym stylu. No i on jest tankiem, ale bardzo trudno się zdobywa jego afekcję, bo on tak naprawdę głównie koncentruje się na takich rzeczach typu... Po prostu on chce ciągle walczyć. To jedynym problemem tutaj, że moja postać czasami mniej niż walką zajmuje się blokami. To mogliście zauważyć pioruny na moim mieczu świetlnym, a więc jest to taki atak specjalny, który nam wzmacnia miecz świetlny i jego obrażenia. Do tego, że właśnie są w nim pioruny.
Więc ja wybrałem Sith Assassin i tutaj w drzewku wybrałem takiego coś jak nie skradać i od tyłu tych gościów walić, ale za bardzo nie mam jakiegoś dobrego ataku, bo kiedyś był taki świetny atak cios w plecy i wtedy to miało sens, ale wymienili to na teraz taki atak obszarowy, który nie jest jakiś świetny, więc no więc teraz się już nie skradam. Będę mógł wam może pokazać, jak to wygląda. To jest naprawdę bardzo dużo tych gościów, ale oni są niezwykle słabi, bo to są niewolnicy, a więc jest to logiczne, że nie mogą być za silni. To jeszcze z namiotu mi wyskakują. Nie wiem, jak mojemu towarzyszowi znika ten miecz co jakiś czas. Ale nieważne. Po prostu miecz mu znika i się pojawia na walce. Zawsze robi ten sam ruch od pleców, ale nie ma go tak ciągle, więc to trochę dziwne. Co to jest? Nie, to nie jest takie rzadkie. A, to są dobrzy. No nie dobrzy, bo są z Imperium, ale dla mnie są dobrzy, bo jestem Sithem. A to są, jak widzicie, to jest wojownik, niewolnik, rebeliant. Już mam ten quest zakończenia, ale tego najważniejszego jeszcze nie. Ten najważniejszy polega na... On polega na... Muszę znaleźć trzy takie, jak to się nazywa, takie mapy dla mojej mistrzyni i wtedy ona za pomocą tych map będzie mogła mi pomóc. No ogólnie ona będzie mogła mi pomóc rozwalić takiego wroga tej mistrzyni i który też jest moim wrogiem, bo kiedy przyjechałem na tą planetę, chamsko się do mnie odniósł bardzo. Więc prawdopodobnie moim zdaniem zakończymy na tej planecie, albo po jakimś czasie na pewno będę musiał go pokonać.
I wtedy mniej więcej się skończy prolog, bo jeszcze prolog trwa, mimo że mam podprofesję i to mnie się nie podoba. Moim zdaniem prolog powinien trwać do... No tak, aż zdobędzie się miecz świetlny w przypadku Jedi i Sithów. Tylko jeszcze ciekawą jest rzeczą, i chyba nie, bez abonamentu tego nie macie, że jeśli zdobędziecie, będziecie mieli jakiegoś Sitha, który zdobędzie miecz świetlny i podprofesję, albo tylko miecz świetlny, no to odblokuje wam się rasa Sith. Wiem, jest taka rasa, niektórych może to zdziwić, ale jest taka rasa. No, co mi zaznacza faktycznie tyle? Automatyczne oznaczenie naprawdę czasami jest denerwujące, bo mamy wroga tuż koło nas, a nam zaznacza jakiegoś dystansu. Tylko jeszcze to muszę rozwalić. Będzie koniec. Ale nie trzeba ich i tak uważać za słabych, bo mój towarzysz raz wpadł tak w 10 takich gościów i go zabili. Ale jak wam zabiją towarzysza, to nic się nie stało, bo po walce możecie mu jakby przywrócić życie. O właśnie tych piorunach, co mówiłem na mieczu, co mnie wzmacniają, to tutaj na nim są. Okej, a więc to nie będzie jakiś specjalnie długi odcinek, bo to nie jest taki odcinek z takiej stałej serii. Jest to po prostu dodatkowy odcinek po ciemnej stronie mocy. Teraz musimy wrócić. Nie, nie są specjalnie trudne. Ja jednego podstawowymi piorunkami zabijam, a więc... Ale i tak expa mi dają. Tutaj inny Sith. Marauder Sith. Ja od niedawna dopiero gram w Imperium, to chyba moja pierwsza i jedyna postać imperialna, więc nie znam tych wszystkich podprofesji. Dobra, trochę pomedytujemy. O, mój partner mnie wyleczył. Albo ona mnie wyleczyła. Agent imperialny.
Ten imperialny też jest ciekawy, ale tak, mnie nie odpowiada specjalnie. A więc idę zakończyć mojego questa.
Je ne comprends pas pourquoi cela n'a pas fonctionné.
Chyba to już będzie koniec.
J'ai pourtant été très méticuleux lors des mesures.
Ja tak naprawdę wziąłem
Ces esclaves devaient être plus fragiles que je ne le pensais.
inną dawkę, aby oni szybciej umarli, aby nie cierpieli.
Le couette qu'ils ont ingurgité les tue presque instantanément.
No i on się dziwi, czemu oni tak szybko umarli.
Quelle douleur d'apprendre ça.
No ja jeszcze
C'est seulement vachant. Toute cette minutieuse préparation.
udaję, że niby to straszne, że tak się stało i tak dalej.
Mes recherches se soldent par un échec, tant pis. Vous avez rempli votre part du marché et votre paiement n'était aucunement lié au résultat.
Więc on uznał, że nasza kasa kompletnie nie była z tym związana, więc da nam kilka rzeczy.
Tenez, prenez vos crédits et partez. Je me dois de méditer sur certaines choses.
A więc co mamy? Ale fajnie. Ale fajnie. Dostaliśmy miecz świetlny. Lepszy. Dostaliśmy lepszy miecz świetlny. Ta misja nie była taka trudna przecież. Ale nieźle nam zapłacił, naprawdę. Ten fajnie wygląda miecz, ale zobaczcie, jak wygląda tamten. Czekajcie, tylko wyjdę z tego namiotu. To wygląda tak bardziej jak miecz świetlny zwykły. Tamten tak fajnie wygląda, ale ma wszystko większe, co się da, więc może tym się za bardzo nie różni, ale rączka mu się różni i atak, więc mam nadzieję, że mi pomoże. Już mam dwa miecze świetlne zwykłe. Mam ten pierwszy, co się dostaje na start, którego ledwo nosiłem, to już zmieniłem. O, tak. W końcu coś, co mi odpowiada. Ja na tych Jedi Consular i Sith Inquisitor to lubię naprawdę, żeby nosili suknię. Po prostu. Więc teraz już wam pokażę z towarzyszem. Ja wybrałem trzy takie ścieżki i poproszę go, aby mi zrobił zielony kryształ, którego i tak nie wezmę, bo to jest kolor dyplomaty, a więc naprawdę nie. Naprawdę to nie jest dla mnie, bo jestem Sithem. Tutaj widzicie, za jakiś czas mi przyniesie to i będę mógł to sobie sprzedać. Tylko po to to zebrałem, szczerze mówiąc. W takim razie, skoro dostałem tą suknię, to będę mógł sprzedać taką inną, którą sobie zachowywałem, żeby Móc mieć jakąś suknię, mimo że miałem gacie, które miały większego damage'a, a więc szukam jakiegoś sprzedawcy. Są w ogóle jacyś sprzedawcy. Ty, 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 ty. O, to by się przydało. Nie ma. Gdzie są tutaj? Nie ma sprzedawców, szkoda. I tutaj mam tego questa najważniejszego. Ale... O właśnie, on mi wrócił i właśnie mi przyniósł kryształ, więc teraz mogę mieć miecz koloru zielonego. Co moim zdaniem jest trochę głupie. Więc to sprzedam przy najbliższej okazji. Okej, a więc ogólnie dziękuję za oglądanie mojego specjalnego odcinka. Z tej strony był Tek Bots. Subskrybujcie, lajkujcie. Cześć, nara.